Obejrzałem dzisiejszy filmik. Dlaczego atakowaliście lekko Lexy? Trochę były szpilki.
Nie, to nie był atak, to nie był atak. To było na zasadzie, że jak był drugi team, to była Patrycja i była bardzo porównywana do Lexy, przez to, że tam wplotła jakieś słówka po angielsku do naszej nowej nuty.
Mhm.
A Nicole po prostu jest mulatką, no i to tylko i wyłącznie dlatego było powiedziane, że będą ją porównywać, bo to nawet nie była szpilka w Lexy, tylko bardziej szpilka w ludzi, że będzie już od razu taka łatka na samym początku projektu jej przyszywana przez to, że po prostu no, wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Jakby nawet chyba nie, Rewo czy...
Wiem, o co chodzi. Ciemnoskóra, czarne włosy, Lexy.
Tak, o to mi chodzi, ale Rewo albo Zebo, no nie wiem, ktoś chyba dodał, chyba Rewo, ale nie pamiętam. Nawet Twitter dodał, kurde, ja go zaraz mogę znaleźć, że ta fake Lexy jest lepsza niż fake Lexy z Teamu X, ale i tak prawdziwa Lexy, wiesz, o co chodzi.
Mhm.
I już to się zaczyna, no nie?
Kumam. Mhm.
I tylko o to mi chodziło. To totalnie nie miało uderzyć w ogóle w Lexy.